Siemanko.
Tu Patałachy Pada. E, dziś kolejny odcinek American Fugitive. E, ja jestem Pat.
Jestem Łach.
I ja mam dzisiaj w rękach pad.
Tak.
E, dobra, to lecimy z tematem.
Jesteśmy tutaj po bardzo długich problemach technicznych.
Ale nie mów takich rzeczy, niech myśl...
Już raz to tłumaczyłem.
Niech myślą, że wszystko jest okej, że wszystko jest git.
Nie, jesteśmy totalnie profesjonalni i totalnie przygotowani.
Tak, dobra. E, no wyjebało nas ze wszystkiego w sumie, z czego mogło.
Nie działał dźwięk, nie działało nagrywanie. Potem się ścinało nagrywanie.
Mhm. Pad przestał działać.
Pad przestał działać z jakiegoś powodu.
No, także ogólnie spoko, nie? E, tak.
I kłóciliśmy się o mikrofon. Pad przesuwał go cały czas w swoją stronę, ja cały czas w swoją stronę.
Nie, no nie powiedziałbym, że się kłóciliśmy.
Ja będzie mnie gorzej słuchać.
Słuchać? No ciebie się kurwa gorzej, znaczy mi jest gorzej, jak cię słucham.
Słychać.
Hehe. No i no. No ogólnie rzecz biorąc, jakby dzisiejsza sesja... O fuck, fuck, fuck! Zauważy...
Bo chodzisz z bronią w ręku.
<laughs> Zauważyłem, znaczy teraz już wiem, ale nie wiedziałem, że jakby się do tego dopierdolą. To jest, Am...
Idź i pokaż mu swoją pięść.
to jest Ameryka.
Że nie masz broni.
Jakby możesz chodzić z bronią chyba, nie?
Ja nie wiem, czy tak po prostu po ulicy możesz chodzić z bronią w Ameryce.
No nie po, no nie po ulicy, po chodniku.
No a to chodzisz gdzie?
Po chodniku.
A.
No, wiesz o co chodzi. Czaisz temat.
Chodzenie po ulicy jest nielegalne.
No tak, no, no bo łamiesz wtedy jakby kontrakt, yy, kontrakty. E, prawa ruchu drogowego. To jest najważniejsze w tym wszystkim. No i proszę, już się nie czepiają. Gość biegał sobie z bronią po ulicy, e, w, w dość jakby stroju, w którym ciężko się wtopić w tłum. Olali temat, dziękuję bardzo. I wszystko w temacie. Ale w ogóle faktycznie ta gra zbiera zajebiste oceny, bo jak potem spojrzałem, bo jakby nie powiem, że ci nie wierzyłem, po prostu byłem lekko jakby...
Tylko chciałem sprawdzić, czy mi wierzysz.
Tak, bo nie, nie, nie wiedziałem, czy się nie mylisz przypadkiem.
<laughs> A.
E, na takiej zasadzie.
O, muszę znowu to zrobić.
Tak.
McCoyowie kochają swoje fury. Wyświadczysz mi wielką przysługę, jeśli rozwalisz jedną z nich.
Pamiętasz chociaż, jak zaczął się wasz spór? Mamy chyba ważniejsze sprawy do roboty.
Muszę ci przypomnieć, że jeden z tych sukinsynów posłał cię do infermerii, bo wiem, co to infermer...
Infirmeria, nie infermeria.
Fuck! Miałem, dostałem drugą szansę od losu i znowu ją zjebałem.
<laughs> No, dalej kurwa nie założyłeś, nie założyłeś tego oksu.
<laughs>
<laughs> No cóż.
Staj samochód Paddy'ego McCoya, jego ukochaną zabawkę, rozwal go. Przecież jakby to była naprawdę zabawka. <laughs>
<laughs> Taki mały resorek, tak?
Tak, to było mega zabawne.
<laughs> Świetny, świetny żart, świetny żart, naprawdę.
<laughs>
Kurwa, na taki żart wpaść to trzeba być naprawdę... E, no serio, na, serio, naprawdę.
Przemega inteligentnym.
I trzeba mieć dziewięć milimetrów w gaciach. Jak nic, nie?
To, to mogłeś być ty, widzisz, ale...
No, no mogłem.
Ale nie jesteś aż tak inteligentny i masz tylko dziewięć milimetrów w gaciach.
Mogłem, no, dokładnie. Kurwa, szkoda, że usunąłeś te poprzednie nagranie. To wrzucił specjalnie, nie wiem, na TikToka, żeby ci udowodnić, że się mylisz.
Albo bym za dziesięć lat to wyciągnął, że kradniesz moje żarty po prostu i wiesz, rozpętałbym jakąś dramę.
O. Kradę twoje żarty.
No to wiem. No i ja twoje też, jakby to jest... E, to jest chyba normalne. No. Już teraz sobie nie przypomnę jakie, bo wszystkie były chujowe, ale jakby no, no, no z pełną świadomością mogę ci to powiedzieć.
No. Dobrze.
No.
Doceniam to, że mnie nie obrażasz znowu. <laughs>
O Jezu, no.
Ja no żartuję przecież.
No. No właśnie, nie czepiaj się.
Jedź za znacznikiem.
No tak właśnie robię. Nawet staram się mniej więcej.
Super ci idzie.
Nic nie uszkodziłem jeszcze.
Jesteś, jesteś świetny. Wiesz?
Policja mnie nie goni.
Tak świetnie grasz w gry.
Wszystko, wszystko się... Dziękuję. Wszystko się zgadza. O, patrz. Nawet widziałeś? Uniknąłem stłuczki.
Oj, ty to jesteś fajny.
No, no właśnie, patrz.
Gdybym nie był sobą, chciałbym być tobą.
No, jakby, znaczy dalej możesz chcieć, nie? Jakby, wiesz, nie, nie zatrzymuj się.
Eee.
Trzeba mierzyć cały czas wyżej.
A on jedzie tym samochodem. Ja myślałem, że...
O, okej, to po prostu muszę go troszeczkę, że tak powiem, pyknąć.
A po co ci broń?
A nie wiem, nie wiem, czy mogę...
Pyknij go bronią.
Mo- a mogę?
Swoimi dziewięcioma milimetrami.
Chyba nie mogę teraz. Aha, wysiadłem z auta.
Hmm?
Okej, można i tak. Nie, po prostu muszę go chyba jakby ze...
W ogóle uderzyłeś go i uszkodzenie zero, nie?
No, on tak... O! No, on też jakby...
Jakby nie zrobiłeś mu nic.
On też to olał zupełnie, nie?
No nie zrobiłeś mu nic, jakby. Z... Stary.
No, podoba mi się też to, że muzyka się skończyła. Po prostu generalnie. Nie wiem, czy to celowe.
Tu czeka, że...
Co to za dźwięk? <laughs>
Kto tak powiedział?
No jakiś, nie wiem, najwyraźniej ślepy gościu.
I przechodzień?
O, widzisz, patrz.
Tak, to, to musiał być wiatr.
No, jakby <laughs> kurczaki pewnie znowu są głodne. Okej.
Bijesz go.
Okay. Ci w Saints Row było to bardziej fascynujące, nie?
I ja myślałem, że ten policja nie zacznie cię gonić, on nie zaczął cię gonić.
On nie zaczął mnie gonić.
A no w sumie roz, rozwalasz furę McCoya jakby, nie?
Jakby...
Więc to by się przejmował, nie?
A, no, no to tam jakby pół biedy z nim, nie? O, sam się rozwalił teraz. Nic Nawet nie musisz nigdzie uciekać, nic kompletnie.
Skasowany, to nauczy McCoyu, że z nami się nie zadziera.
No, to na pewno. Za nim. I teraz mnie gonią. Uuu!
Uuu, uuu.
Explode. Uuu. Zabiliśmy niewinną osobę. Właściwie to on. Jakby ja...
Właśnie to jego auto wybuchło.
No właśnie, ja mu nie kazałem w ogóle wjeżdżać w ten teren. Ja się czuję absolutnie niewinny w tym momencie.
Jakby nikt nie kazał mu, żeby auto wybuchło. Dobry początek, ale wkrótce musimy znów w nich uderzyć. Na nich, na nich uderzyć.
W to samo auto. Czy jakby nie rozumiem, co masz na myśli w tym momencie, Paddy. Aha, i teraz... No bardzo spokojnie się jedzie po tym, jak się z, jakby spowodowało śmierć niewinnego człowieka.
No, za to, za jakie rzeczy ci policjanci, które gonią, to naprawdę jest takie zaskakujące, że teraz się nic nie dzieje.
No. Mm. Ale powiem ci, śmieszny model jazdy autem. Taki...
Jest straszny, no.
Czuję się, jakbym jeździł e, faktycznie w jakiejś takiej, nie wiem, Micro Machines czy w czymś takim. To absolutnie nie ma <laughs> praktycznie żadnego sterowania. W sensie przyczepności, nie?
No. I w ogóle jakoś tak bardzo gwałtownie skręca, nie?
Śmieszne. No, no właśnie o tym mówię, nie?
Robisz leciutko w lewo, on...
dziewięćdziesiąt stopni.
Jakby no, tak się taka laweta chyba nie zachowuje. O kurwa, pociąg, trzeba zdążyć.
U, a zostaw to auto na torach.
No przecież umrę, ale trudno, zobaczymy.
Ale masz z niego wyjść.
A, okej. O, nie zdążyłem. Okej.
No okej.
Traktor też poczekał.
Ej, dalej bardzo jestem ciekaw, co się stanie, jak...
Potrącę go. O fuck! Aż pad zawibrował w ogóle.
To bardzo go potrąciłeś w takim razie.
No, no, to musiałem.
Ja dalej jestem ciekaw, co się stanie, jak staniesz na poboczu, jak ci policjanci każą stanąć na poboczu.
No.
Czy to będzie game over, że po prostu złapaliśmy cię?
A, no to jak, jak zaczną nas gonić, no to... No myślę, że tak, no jakby, no takie, wiesz, busted, nie?
Chyba tak będzie, nie?
No bo co innego? No chyba, że jak będzie w mafii, w sensie tak, no właśnie, właśnie miałem to mówić, nie?
Może będzie mandat.
Tak w mafii chyba było, nie?
W mafii tak było jedynce.
Ale kurwa, grałem w ten, w ten remake, e, no w sumie remake.
No
I kompletnie, kurwa, <laughs> zupełnie jakby nie ma tego klimatu.
No powiem ci, jest fajne, ale...
E, w sensie, tam w ogóle nie czuć... Te... Odpaliłeś w ogóle ten timer?
Nie.
Jasny chuj. Dobra, powiedzmy, że dziesięć minut.
Mam odpalony już.
Co? No wiem, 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 tylko czekaj, no tutaj mi...
Krótka przerwa. Wracamy po krótkiej przerwie.
Teraz powinniśmy puścić taki jakiś chujowy sketch jako reklamę.
Reklamy. Znaczy ogólnie puścimy reklamy. Takie nawet, że jeszcze nasz filmik nie jest monetyzowany, to po prostu wkleimy tam reklamy i potem uderzymy do Volkswagena, że chcemy nasze kasy za reklamę.
Tak, no. <laughs> Czemu akurat do Volkswagena myślisz, że oni będą nam...
Bo dam tam reklamę Volkswagena, jakby...
To już prędzej, nie wiem, do jakiejś... No okej, dobra. Mo mo może być Volkswagen.
Volkswagen ma więcej pieniędzy.
A od kogo?
<laughs> Od tej firmy, którą chciałeś podać.
No chciałem powiedzieć McDonald's, więc byś się mylił.
Tylko...
No.
Um,
Wiesz, na czym zarabia w ogóle McDonald's najwięcej kasy?
yy, na terenie.
Tak, i na nieruchomościach.
Tak.
To jest, to jest dziwne, także jakby polecam e, poczytać, się doedukować.
No.
Tak jakbym ja kurwa czytał na ten temat, a nie, że powiedział mi to gościu na YouTubie.
No mi też to będzie głośno.
Chciałem o coś zapytać.
O co?
Ta sprawa z McCoyami.
No?
O co masz z nimi kasę?
Och, sam nie wiem. <laughs> Koniec.
No.
Ja po prostu...
Jakby...
Z kimś muszę.
Oni są Irlandczykami, a ja jestem trochę rasistą. Chyba o to mi chodzi.
Aha, czekaj, więc boję się za władców tego miasta. Wnerwiają mnie, to, ko to kopujesz w sensie, że tak w sumie jak mówisz.
No w sumie tak.
Dawno temu mieliśmy pewien układ. Miałem współpracować z tym zasrańcem. Zdradzili mnie. Zgarnęli wszystko dla siebie.
Plot twist, tak naprawdę on zdradził ich, albo po prostu jakoś coś źle zrozumiał.
Zdradził ich.
Tak naprawdę tak to nie wygląda. Wiem, jestem genialny po prostu.
Dzięki tamtej robocie miałem się wybić, rozumiesz? Ale już nawet nie chodzi o tamtą sprawę.
A jedyne co się wybiło, to moje zęby.
Od tamtego czasu robimy sobie takie rzeczy. Nie próbujemy tego przerwać. Nic nie wyjaśniamy. Po prostu robimy takie rzeczy.
Dorosłe podejście w ogóle do konfliktu, nie?
I robimy inne rzeczy.
Do...
Robimy...
Twój pra, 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 pra dziadek
On zaczął te rzeczy robić.
No, a ich pra, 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 pra dziadek.
Nie robił tych rzeczy.
Także chyba trochę na nas to jest.
Ale jakby nie zastanawiaj się.
Jakby cii, nie mów im, oni tego nie wiedzą. Nie możesz tego ciągnąć w nieskończoność.
Słuchaj, będę robił takie rzeczy. <laughs> Nie mam wyboru.
Tak jak mój pra, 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 pra.
Nie dają mi spokoju, cały czas schodzą mi drogę, robią rzeczy, ja robię rzeczy.
Patrz, idę sobie po ulicy, patrzę, kurwa, widzę... Yy, no, no to co ja mam w tym momencie zrobić?
McCoy idzie. To dostaje w ryja.
No, no to przypierdolę gościowi, nie? Eee, ale to ja mam podjąć zdecydowane kroki, czy on?
Ale z czym jakby nie...
Nauczy się z tym żyć? Rozejm. Ja proponuję rozejm.
Nie, walić McCoyów.
No to podem, podjąć zdecydowane kroki, wywołujemy go, wojnę, gojnę wangów.
Dokładnie. Mhm. Gojnę wangów, w której będziesz ty i on i McCoyowie naprzeciwko.
Tak. Tak. Ich jest trochę więcej, ale my jesteśmy głównymi bohaterami tej gry, więc jakby jesteśmy na plus, tak?
Ale... Ale my umiemy robić rzeczy.
Dokładnie. Co mamy z tym zrobić?
Może pora wyeliminować ich z biznesu na dobre.
Naślemy na nich pip.
Czekaj, to oni nas!
Gliny! Muszę... Muszę kupę!
Uspokój się. To tylko ten idiota, Hank McCoy jest gliniarzem. Ja nie mogę!
Kurwa, poważnie? Czyli to jest jakby jakaś banda Irlandczyków, z czego jeden siedzi w więzieniu, jeden jest kurwa gliniarzem i trzęsą tym miastem.
I jest gliniarzem. Tak.
Nie mam kurwa pytań, nie?
I mają problem z redneckiem, który mieszka na wysypisku śmieci.
Tak. Tak, i jak założę się, że ten Hank to był ten gościu, ten gliniarz, który przyjechał na miejsce morderstwa jego starego.
O, zaraz się dowiemy.
No na bank jestem, no kurwa, jestem przekonany, nie?
No, dawaj. Dobra, no, to osobista wizyta. Tak, to są, no. Albo mają tylko jeden model policjanta.
No.
<laughs> Się nic nie wyjaśniło.
Nie no, w to wątpię. Dwayne! Wiemy, że tam jesteś! Wiemy, co zrobiłeś naszemu bratu. Będzie miał taki głos, bo mu absolutnie kurwa nie pasuje. Wyjdziesz czy nie, dla nas to bez różnicy. Chyba jesteśmy ci coś winni. Tak naprawdę jakby on w wolnym czasie jest wokalistą zespołu death metalowego i po prostu ciężko mu się zmienia te głosy, więc jakby to jest jego defaultowy głos.
To rzeczy.
Paw.
Pow.
<laughs>
<laughs>
McCoy, właśnie strzeliłeś sobie w stopę.
To ich nauczy.
Tak sobie wyobrażam, że to jest ten ten gościu ze strasznego filmu jedynki, ten, ten Duffy, czy jak mu tam było, no strzelają do nas.
Tak. Duffy, no.
<laughs> Na szczęście nas nie trafili, nie jestem jego dużym palcem u nogi.
Pytanie się... Co ty nie powiesz? Idź tam i odpowiedz z ogniem, tak, bo to najlepsze, najlepszy wybór, gdy jesteś poszukiwanym i strzelają ci gliniarze.
Tak. I tak, to jest jakby, nie widzę złego wyjścia z tej sytuacji, absolutnie.
Ale nigdzie, nikt cię nie podkabluje, jak wszystkich zastrzelisz.
I on mnie jeszcze za to... I wyobrażam sobie tak, iść strzelaj do nich stówę i jeden taki niebieski piguł.
Masz stówę! Tylko mnie w to nie mieszaj. I dostanie S M G.
O mój Boże.
Jeszcze redne, kurwa!
Nie wierzę w to naprawdę.
I oni się tak gonią, nie?
Ła, no to czemu nie wyekwipowałeś tej broni, ziom?
O, o Boże.
Dobra. O kurwa! Fajna masakra, nie?
To jest rzeź McCoyów. Tak jak w tym, nie? W G T A w sumie, wszyscy.
Wow!
Nie, w piątce.
O, wybuchłem.
O, wybuchłeś. Tak jak w G T A piątce było, nie? Co się poszło zabić tych, też tych rednecków i ci wszyscy bracia tam byli.
Hmm. Mhm.
To była z zarąbista misja ogólnie.
No. No tutaj jest bekowe, nie?
No, mega. Gdzie ten policjant w ogóle jest? A, strzelił sobie w stopę, więc jakby pewnie opatruje rany.
No właśnie. Jeszcze mu paznokieć się wrośnie i co, co wtedy? O, zaraz znowu umrę.
Wtedy będzie miał wrośnięty paznokieć.
No. Jesus Christ, nie? <laughs> Mam bekę z tej gry straszną.
No, ale to było teraz mega.
O, znowu umarłem.
Stary!
No bo ich jest trochę kurwa więcej, nie?
No w sumie jest to nie fair, mogliby podchodzić po kolei czy coś.
No. Mogę ukraść traktor.
Nie kraj lektora.
Tylko w sumie jest mi to absolutnie niepotrzebne w tym momencie. I... Dobra. Spierdalaj, spierdalaj, spierdalaj.
Kurde, ale strasznie...
Kurwa! <laughs> Ten nie da się przejść. Ale patrz, oni, oni wiedzą, że tędy nie da się przejść.
<clears throat> Nie masz jak wyjść, wiemy. Też widzimy wszystko z góry. <laughs>
Celowanie ręczne? A czym ja kurwa celowałem wcześniej? Nogami?
Chyba wyjaśniałem, dlaczego tak słabo ci szło.
<laughs>
Ty, ale ta amunicja strasznie tyra, nie? Jakby strzeli ciebie raz.
No, ale dobra, patrz. Oni mnie nie widzą, ja jestem za krzakami teraz.
Są redneki. Nie wymagaj od nich.
Ale chujowo się w tym strzela, stary.
Dobrze ci idzie. O, świetnie.
Dobra, cyk, cyk. O, mogę, mogę sobie go wziąć ze sobą.
Bierz go ze sobą.
To ich nauczy. A, to ty.
<laughs> Myślę, że mogą mi tu urządzać jesień średniowiecza.
Zapierdolę wszystkich. Dobra. A, już zniknęli, spoko.
<clears throat>
Fajno. Mogę to zebrać?
Tak.
Uuu, karabin Cantius.
I oczywiście strzelali jakąś, wiesz,
Poproszę, poproszę.
samopowtarzalną bronią taką starą.
No. Aha, on po prostu przyjechał z tymi gliniarzami, pojechał w pizdu, <laughs> zostawił swoich ziomeczków.
On dzwoni do ciebie, tak? Uciekł. Znaczy, swoich braci czy tam kogoś.
Nie no, braci się... Nie no, zwykłych tych.
Braci się nie traci.
Tak, no on trochę stracił. Ale wątpię, że wszyscy akurat byli McCoyami. To byli jacyś jego zastępcy.
No bo zastępcy, jestem zastępcą McCoya, to jest moja osobowość.
No, tak. Dobra, na następną misję jedziemy traktorem Armadillo.
Dobra. Ogólnie kończy nam się czas.
To nie jest traktor, to jest buggy!
To jest buggy.
Nice!
No, ogólnie kończy nam się czas, więc musimy kończyć ten odcinek.
No.
Ale...
Ale to będzie beka jak chuj, coś czuję, nie?
O, ale nie, ta gra jest naprawdę...
Wybitna.
Trochę nie rozumiem, dlaczego to zbiera tak dobre oceny.
Ja też właśnie jakby szczerze, naprawdę, naprawdę się dziwię.
Fabuła nie jest głęboka jakaś, nie?
Gameplay też nie jest jakiś wybitny, tu się nic kurwa nie zgadza po prostu.
No.
Ja nie wiem, czy to jest jakiś po prostu eksperyment społeczny, że jak wypuścisz grę i mówisz ludziom, że jest dobra, to tak jest. W sensie po prostu ludzie zaczną to ten... Znaczy nie hejtuję, bo jakby przyjemnie się w to gra, ale żeby takie oceny zbierała jak zbiera?
Może o to chodzi właśnie, że to jest jakby piękno tego.
Może o to chodzi, może. Taki... No może, no szczerze mówiąc w Chinatown Wars nie grałem, więc nie wiem jak bardzo blisko to jest jakby tej inspiracji, więc...
No. No, ale myślę, że na teraz to tyle.
No nie wiem, ale... Tak.
Żegnamy się w takim razie i do następnego. Strzałka.
Trzymajcie się.